Tydzień później.
Hej, cześć, witajcie, tutaj SCP-049. Przepraszam, jak się podwójnie przywitałem, bo nie byłem pewien, czy się nagrywa.
Kilka lat temu nie pomyślałbym, że jeszcze kiedyś pójdę na randkę.
Dzisiaj coś...
Cześć.
Gra sandboxowa.
Czuję się nieswojo. Pewność siebie nie wróci z dnia na dzień.
Oczywiście nie mam tu żadnych modów ściągniętych na No Collision, Armed, Camera i Monitor. Tutaj w ogóle sobie właśnie sądziłem z reklamy.
Ale nie pozwolę, by strach mnie powstrzymał. Będę nad sobą pracować, dopóki go nie pokonam.
Jeszcze to bym chciał, o. A to jest co? Superception. No to nie wiem, ale wam w tym odcinku z Avalanche Sandbox, czyli takiej grze, która jest podróbką Scrap Mechanic.
Moja jesteśmy przyjaciółmi i trudno mi uwierzyć, że ujrzał we mnie kogoś więcej.
I dzisiaj pokażę wam parę moich pojazdów i pojazdów od innych osób, którzy otworzyli się w warsztacie.
Minie trochę czasu, nim przywyknę do tego, że nie ważę już 300 kilo. Tylko tu.
Bączek, co to jest ten bączek, bo nie pamiętam.
Zaczęłam nowe życie, choć przede mną długa droga.
O nie, to jest to zło!
Pewnie nowy
Wam też może uda mi się zbudować, jak się zmieszczę w czasie, uda mi się zbudować spinnera.
Pojawiły się przede mną nowe możliwości.
A jak nie, to nie.
Być może kiedyś będę mieć rodzinę i dzieci.
O, tu użyłem no collision, który nie może wejść w żadne interakcje z...
Pandemia, którą porzuciłam, znów stała się zarazem.
I widzicie? Zatrzymałem.
O rety.
O, tutaj nawet jak wylezę to.
Spójrz na to. Spróbujesz? Tylko kęs.
Patrzcie, ja mogę przez niego łazić, a przez inne nie.
Za kilka tygodni mam kolejną wizytę.
I czekajcie, tutaj jeszcze tylko wejdę.
Robię co się da, by zejść do 130 kg i uzyskać zgodę na operację.
I ten bączek jest nieudany. To jest coś, próbowałem zrobić coś jak Beyblade, jak to pamięta admin.
To kolejne krok do normalnego życia. Zrobię wszystko, by osiągnąć cel.
Teraz będzie czołg, coś co jest dziwne.
Rok i 6 miesięcy.
Według mnie to są moje. Trzy pierwsze projekty są moje.
Mieszkam w Teksasie.
Ja też mogę mieć niektóre z warsztatu inaczej nazwane, więc się nie zdziwcie i nie mówcie takie: hej, ale przecież w warsztacie to się nazywa inaczej, czemu sobie zmieniłeś nazwę?
Jadę do kliniki doktora Now, by się przekonać, czy osiągnęłam oczekiwaną wagę i czy mogę się ponownie wdać.
Bo tak mi łatwiej zapamiętać.
Mam nadzieję, że w końcu usłyszę pozytywną odpowiedź.
Czołg się wczyta, bo czołg w sumie dużo waży.
Ciężar na brzuchu jest nie do zniesienia.
Macie w prawym dolnym Avalanche Sandbox.
Czasem nie mam ochoty wstawać, bo czuję się, jakbym znów ważyła 300 kg.
W reklamie możecie słyszeć w tle. No i dobra, ja dam pauzę i zobaczmy się, jak się wszystko wczyta.
Operacja zmieni moje życie.
Też parę osób na Discordzie, u mnie prywatnie, się zastanawiało, jaką ja mam tapetę. To wam mówię, że ja mam twarz SCP 170, nie, 078. To była chyba sztuczna inteligencja.
Czeski film normalnie.
O.
Gorąca mamuśka. Wielbiciel
I chyba jak próbowałem też na innym telefonie, bo ja budowałem dwa razy. Jedno mam tak, że tu mam gaming. Teraz mam nawet mapę, ale czekajcie. No widzicie, żebym tam wziął.
Wrażenie robią naprawdę świetne.
Dobra, są dwa opcje. To tak zrobimy, że będzie jak kanała.
Niestety w tym kominku
No dobra, to gdzieś sobie postawię jakiś pojazd. Spróbujemy trochę sobie przejechać. Auto to było co? Aha, nie, ja to wam tylko nie pokażę, bo to jest jeszcze nie gotowy projekt. Auto rakietowe. Zobaczymy sobie, jak są skonstruowane te projekty, tak?
Pierwszej 10 w TTV.
No to widzimy, że koła są bezwładne. Jak walę w to młotkiem, to to jedzie. Widzicie?
Przecież ja wcale dużo tak nie zamawiam, to po co mi ta
To są po prostu na łożyskach. Tu widzę, że jest podłączone.
Mają, mają, mają.
Tylko do rakietów jest podłączone, widzicie?
Mają, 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 mają. To też na Allegro mają. A wiesz, co jeszcze mają?
No co?
Kuriera i darmowe dostawy.
I teraz puszczam i jedzie samo.
408 mają. Jeżeli najważniejsze jest odkrywanie oszczędności, Allegro Smart za 49 zł rocznie, czyli tylko 4,08 miesięcznie.
No to fajnie to jeździ. Pyk, dalej, dalej, dalej.
Znajdź to, co najważniejsze teraz. Allegro.
O nie, ja wam tego nie wczytam, bo to jest... Tu... To bym musiał wejść w mapkę ogólnie, bo jak wczytam to, to telefon mi eksploduje. Wam powiem. O! To jest jedno z lepszych aut.
W tę sobotę w Lidlu. Filet z piersi kurczaka rzeźnik XXL 8,45 za kilogram.
Ech.
Wszystkie litrowe soki 80% taniej.
SCP Inception to się chyba nazywa. A ja to nazwałem nie SCP, tylko auto.pl.
Pomidorowe 50% taniej. 3,59 za kilogram. Bo to tania sobota w Lidlu.
Rozkwitaj każdego dnia dzięki zapachom
I nawet jeździ, jak widzicie.
Rozkoszuj się długotrwałą, oryginalną
I jak to jest wybudowane. No, już trochę tej siatki jest. Widzicie, że to jest podłączone do
Ja chyba śnię. Jakie cudowne.
kontrolera, a kontroler do niczego.
Laskowymi. Może jeśli
I patrzcie, jak zmienię to tak.
tego zechcę, ten sen się spełni.
A na jakiej to jest rotacji?
Są ciasta i ciasta.
75.
Wygrywaj codziennie w loterii ETI do zdobycia atrakcyjne nagrody.
I patrzcie, jak to będzie wyglądać.
Samochód klasy premium.
Hej, coś nowego?
Przecież tu jest
Knoppers baton
bardzo wolno.
I Knoppers baton kokosowy.
Teraz nowość. Knoppers baton orzeszek
Nie obczaiłem tych mechanizmów.
i Knoppers baton kokosowy
Zepsułem auto. Ale też zobaczymy, że każdy silnik jest do jednej strony. To w ogóle jest łożysko do niczego podpięte, widzicie? Dwa łożyska.
Pełne słońca banany. Naturalny.
Usuwamy.
99.
Jedziemy dalej. Chyba w tym nie skończymy wszystkich projektów.
Auto.pl 2. O, to jest też druga wersja. Bardziej taka nowoczesna. To się widzimy, jak się... O, już chciałem dać pauzę.
I doświadczaj niezapomnianych wrażeń podczas kąpieli.
Nie w tą stronę. Widzę, że tu jest dużo...
90% ze składników pochodzenia.
Jak to się nazywa? Nie przypomnę sobie. I to działa, widzicie, też na takiej zasadzie. Jedziemy. Zobaczymy na tym trochę po górach. Jedziemy. Pyk tu na górę. No w miarę skrętliwe, no.
Kino czyni cię bardziej ludzkim.
No nawet ciekawie działa. Ja oczywiście tymi autami jeszcze sobie normalnie po mapie, ale... No warto pokazać. Łazik! To zobaczę, czy jest zmniejszony ten silnik dobrze i będzie dobra prezentacja, więc chwila przerwy. Dobra, wszystko jest dobrze zrobione. I tak, tu mamy dupalacze, a tu mamy światła, które za pierwszym razem trochę zlagowały, ale mamy dupalacze, więc możemy ciut szybciej jechać. I nawet dobre, skrętliwe to. Oj, tutaj sobie chwilę postoję ja. Będziecie mieli to w paru sekundach. Dosłownie jednej. A tak to działa, widzicie? Też tak samo. Więc prawdopodobnie to tego samego autora. To są lampy podłączone ze sklepu. Więc widzimy się znowu po przerwie, ale tym razem zobaczycie, jak niszczę cuk-cuk, śląski pociąg. Radę czy jechać? Nie. No dobra, więc muszę wejść na tory i znajdę cuk-cuga, to dam dalej nagrywanie. Nie ma to jak cię mija pociąg.
Ważysz 156 kg.
Dobra, to ja biegnę tam, gdzie on czysto jeździ i będzie tam jechał, więc nie ma za dużo czasu.
Schudłaś zaledwie 4 kg, a powinnaś 22.
Teraz będę szedł po torach w drugą stronę, jak jedzie pociąg, by łatwiej na niego trafić, bo on tam już będzie jechał.
Doktor uświadomił mi, że mogę z powrotem przytyć.
Przepraszam za wielką ilość cięcia, ale no mam ograniczony mocno czas, więc staram się to skrócić jak najwięcej, jak najbardziej.
Leczyłam się witamina. Nie osiągnęłam celu, bo i tak pragnąć Trenerką Amy, która przygotowała dla mnie trening.
Poczekam tutaj na pociąg, na jego stacji, która jest tylko teksturą. Uwierzcie mi.
Przebyłam długą drogę.
Ale tutaj sobie poczekam.
Przedtem z trudem Po schodach.
Trochę. Jedzie. Jedzie pociąg z daleka. Zobaczymy się, jak on już podjedzie blisko. Stanąłem za przystankiem i on tam już jedzie i tu się zatrzyma. Odwieczne spotkanie pociąga i człowieka.
Będę ćwiczyć 3 razy w tygodniu.
To jest pociąg.
Się. Osiągnę cel za wszelką cenę.
O. Da się go wykoleić podobno. Czy on się wykoleił? Wykoleił się.
Dziś spotkam się z Tracy, z którą
Wykoleił się, patrzcie to. To jest wąż.
Choć widyjemy się rzadko, mogę na niej polegać, niezależnie od tego, ile ważę.
Patrzcie. Pyk, pyk, robię cię. Porobiony.
Od lat jesteśmy pokrewnymi duszami.
Zniszczyłem pociąg.
Do niedawna nie wychodziłam do restauracji.
Jestem z rolem.
Martwiłam się, że nie zmieszczę się przy stoliku lub że krzesło załamie się pode mną.
No to koniec odcinka. Pokazywanie będzie w kolejnym. Więc do widzenia.